Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was bardzo serdecznie i zaproszę Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Mam nadzieję, że ten dzień mamy i weekend mieliście super. Ja spędziłam go z dziećmi, tak więc wracam do przeglądów i zaczynamy zestaw taki zadyszkę można kupić. Oczywiście bardzo dużo jest nowości, tak więc weźcie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie, a ja Wam pokażę, co jest fajnego w Pepco. Na pewno pokazały się nowe takie wazoniki, zobaczcie, są w kształcie napisu Love. Bardzo ładne są te kolory, tak więc naprawdę ciekawa, ciekawa jest ta forma. I kosztują te wazoniki 30 zł. Oczywiście zachęcam Was, kochani, do subskrybowania kanału. Dzięki temu kanał może się lepiej rozwijać, za co Wam bardzo dziękuję. Wciśnijcie łapeczkę w górę, ale na pewno dzwoneczek, tak więc będziecie wiedzieć, kiedy wrzucam filmiki, a będą one wskakiwać codziennie. Zobaczcie, jaki fajny wazonik, no mega mi się podoba, bardzo ładny, taki wiecie, pastelowy, zielony i mamy to cudo za 25 zł. Ale co tutaj jeszcze nowego widzę, to na pewno widzę, zobaczcie, takie fajne kubeczki, one są w ogóle w środku świeczuchy. Ja myślałam, że to jest jakaś nowość, kubek, chyba pomyliło się komuś, ale zobaczcie, tu są w środku świeczki. Tak więc za 12 zł możecie kupić taki gadżet mały. W świeczkach niby nic, a na samej górze, tadam, są nowe zapachy. I mamy czarny, taki biały i ten właśnie taki przepiękny kolor takiego brudnego różu. Ma bardzo ładną taką drewnianą przykrywkę i kosztują 25 zł. Wow, i powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie też pachną. I tu też mamy nowości. Zobaczcie, jakie fajne już japonki pokazały się w sklepach. I tutaj mamy takie typowo letnie za 15 zł i widzę, że do 40, do 41. A tu mamy Stitcha i Stitcha mamy, widzę nawet 42 za dwie dyszki. A tu mamy w ogóle jaki czad, patrzcie, jakie ładne palmy. Palmy czarne za 17 zł z takim paseczkiem czarnym też. Przechodzimy dalej. Na pewno tutaj zauważyłam jedną fajną torebeczkę. I to jest taka fajna, mniejsza torebeczka, miękki materiał, bardzo ładna, za 3 dyszki. I co tutaj jest ładnego, to to, że mamy do tego ładny łańcuszek, ale oczywiście muszę zerknąć, co tam w środku jeszcze jest. Jest na taki, widzicie, magnesik, czyli się przymyka. Mamy pasek też zwykły i zobaczmy, czy są jakieś kieszonki. Tu jest pierwsza atrapa, druga, czyli taka płytka, kieszonka, możemy tam wsadzić jakąś kartę, jakąś wizytówkę, coś takiego, wiecie, płaskiego. No i tu już tam nic nie ma, ale ładna, naprawdę kolor ładny, tak więc czekam na więcej kolorków, bo wygląda świetnie.
Nowości też mamy tutaj, widzę, na dziale męskim. Wiem, że panowie też mnie oglądają, tak więc zobaczcie. Fajne japonki i tu mamy też z palmami, czyli może pani i pan mieć podobne za dwie dyszki. I tu mamy takiego jakby, wiecie, a la Batman, coś w tym stylu. A nie, nawet jest Batman. <laughs> 30 zł, dopiero teraz zauważyłam, że ten czerwony napis to Batman. No i też ładne. Białe spodenki, chyba Ela coś tam mi wspominała, że widziała w tle, tak więc dla Ciebie specjalnie przypominam, 60 zł do 48 rozmiaru. One mają bardzo ładne, widzę tutaj obszycie i tu jeszcze są takie białe, które mają atrapę kieszeni, ale jest taka malutka, płyciutka, na grosik jak znajdziesz na szczęście, to można tam wsadzić. <laughs> Ale ładne są te spodenki i zaraz pokażę cenę. Atrapa zamka, one są na gumie, kosztują 50 zł i są do rozmiaru 48. Bardzo ładne też są pojemniki, widzę. I te pojemniczki, na przykład ten jest za 6 zł, on jest taki mniejszy, ale widzę pojemny, tak więc tutaj na pewno coś możemy wsadzić typu jakiś ryż, czy wiecie, kasza manna. Fajnie to będzie wyglądać. Są też większe, tak więc w zależności od tego, co Wam brakuje, czy na co potrzebujecie, możecie dostać. Tutaj jak widzę, już wszystko pokazywałam na kanale, tak więc jeżeli ktoś jest nowy, to zapraszam na wcześniejsze przeglądy, tam znajdziecie naprawdę bardzo dużo było materiałów i tu jest między innymi taka fajna paterka szklana za 50 zł. Tą górę sobie tutaj na ten pucharek obok nakładacie i ta paterka właśnie tak wygląda. Kolejna tu jest, ja to też pokazywałam, ale to mi się bardzo podoba, 60 zł, taka owalna misa, ma takie drewniane wieczko, one są odwrotnie położone chyba dlatego, żeby klienci, wiecie, klienci mieli od razu wgląd do ceny. Co tu jeszcze jest fajnego? Fajne są te trzy miseczki na tej drewnianej takiej paterce. Bardzo ładnie to wygląda i naprawdę za każdym razem, jak jestem w tym Pepco, a widzę ogromną ilość tych paterek, to myślę, dobra, już dzisiaj kupię, ale dalej nie wychodzę z nią, więc zobaczymy, czy się w końcu skuszę. A może któraś z Was ma, to napiszcie, czy już Wy wyprzedziłyście mnie w tym zakupie. Kolejna tutaj taka buteleczka na oliwę bądź olej za 6 zł, fajna, mała, klasyczna.
Podgląd do dzbanków, bardzo dużo nowych, ale ten klasyk, który jeszcze jest na półkach, pokazuje, bo 30 zł szklany, przepiękny jest ten dzbanek. Jest w kolorze zielonym, takiej brzoskwini i fioletu i naprawdę ten zieleń i ten fiolet to po prostu skradł moje serducho. Tutaj właśnie są jeszcze też dostępne te kieliszki, widzę w tym właśnie szkle, co te dzbanki. Ale czy tutaj jeszcze coś jest nowego? Zaraz zobaczymy. Ładny kształt tych kieliszków, zobaczcie, dwie sztuki, 460 ml za 12 zł. Cena świetna. Powiem Wam, że przy tych podwyżkach, jak ostatnio widzę, to fajna. Tutaj trzy sztuki widzę, taki komplecik za dyszkę kieliszków. No i fajne zestawy szklaneczek znowu widzę jakieś fajne. Nie wiem, czy wcześniej właśnie one były. Już się tak mylę w tych nowościach, kiedy, co i jak. 15 zł, zobaczcie, żółte, niebieskie i różowe i mamy tu 380 ml i naprawdę wyglądają cudownie. I widzę, są to dostępne te przepiękne, zobaczcie, kubeczki, które mają obramówkę takiego brudnego złota, ale one są śliczne i kosztują 15 zł. Były jeszcze takie zielone, ale widzę, zostały tylko te. I tutaj coś takiego, zobaczcie, na dzień mamy, nie? To można było dać, ale też można dać i bez okazji. Bardzo ładny kubek. Zobaczcie, nie? I tutaj nie wiem, co to wisi. 20 zł. Nie wiem, co to jest właśnie tam, jakieś perełki, ale na co to? Do czego? No ładne. Szklaneczki, które już kiedyś Wam pokazywałam, dalej są i kuszą, bo one są przepiękne. 20 zł, zobaczcie. Dwie sztuki. Cudowne szkło.
Zobaczcie, to wszystko jest poprzeceniane, takie piękne zestawy, ale co tu widzę nowego? To jest taki termos. Musiałam się upewnić, że to jest termos, bo wiecie, to wygląda jak dzbanek i mówię, nie, no muszę zerknąć do środka, czy to faktycznie jest termos, bo już tak wszystko jest podrabiane i robione, ale jest termos, jest bardzo ładny, ma taką drewnianą rączkę i jest bardzo delikatny mimo wszystko, że naprawdę powiem Wam szczerze, mnie zaczarował, bo jest piękny, biały. Tak, bardzo ładny. Ale zaraz Wam powiem, po ile jest, bo to jest chyba najważniejsze. Najważniejsza jest cena i cena to, kochane, 50 zł. Możecie napisać mi w komentarzu, czy też Wam się on tak podoba jak mi. Ale naprawdę świetny. Dobra, i teraz Wam coś pokazuję na Dzień Dziecka. Bardzo fajne rzeczy wskoczyły. Między innymi mamy tą kolekcję Stitcha. Tu jest bardzo dużo tych rzeczy. Nowością widzę, tu jest jakiś taki notes z długopisem za 25 zł. No jak żeby mogłoby zabraknąć Stitcha w takiej formie. Za 15 zł. No i tutaj Wam pokażę podglądowo, ile tego jest. Nie będę pokazywać poszczególnych cen, bo naprawdę towarów w Pepco, wiecie, same jest bardzo dużo, ale zobaczcie, jakie są zestawy. Jak Wam coś się spodoba, to możecie właśnie udać się do Pepco i kupić dziecku na prezent, bo tego teraz jest jeszcze więcej, jak było. I bardzo duży wybór macie dla dziewczynek i dla chłopców. Tak więc przejadę Wam półki i to, co mi tam wpadnie w oko, to Wam pokażę cenę. Widzę bardzo fajny zestaw za 70 zł. To jest jakiś taki mikro basen ze zjeżdżalnią, barbiśka pod parasolem i mała. No, fajny zestaw. Ten zestaw też jest fajny, bo nie jest za drogi, a tu macie naprawdę kilka części. Gra też to i zobaczcie, jak to z tyłu wygląda. Otwiera się tą całą kopułę. Tam możecie umieścić tego hipka i on może polecieć, wiecie, w kosmos. Fajny. Za 45 zł.
Ale to jest czad. Minecraft w Pepco. No po prostu nie spodziewałam się tak fajnego zestawu w Pepco i on kosztuje 25 zł, tak więc to pudełko było uszkodzone, ale kolejne biorę ze sobą, bo nawet nie mam co się zastanawiać. Moje dzieci uwielbiają, szczególnie ten starszy Minecrafta. Tak więc naprawdę polecam wszystkim mamom, jak macie swoje pociechy, które po prostu są, wiecie, zagrane w tą grę. Tak więc zdecydowanie to wraca ze mną. Te autka są też fajne, one mają takie chyba otwierane te kraty za 35 zł, ale może naprawdę dziecko się fajnie tym autkiem pobawić. Widzę do ciastoliny, patrzcie, jakie fajne zestawy i też nie są drogie, bo 30 zł. Ja w Action widziałam droższe, chyba coś właśnie w tym stylu takiej lodziarni. Tak więc powiem Wam, że tu jest fajna ta sprawa. A teraz macie różne gry. Ten hipcio jest fajny. Wkładacie palca i on tam za którymś razem zamyka tą swoją buźkę. 15 zł. Te gwiazdeczki już Wam też pokazywałam, polecam. 5 zł jest bardzo dużo. A na odwrocie zobaczycie, jak one fajnie świecą. Jak Wasze dzieci lubią grać, to za 6 zł możecie kupić takie dwie talie. Bardzo fajne. No i kostka, słuchajcie, kostka za dwie dyszki. Kto z nas nie zna tej kostki, nie? Są też fajne tutaj, zobaczcie, takie kolczatki za 8 zł. One świecą, tak więc jeżeli będą dzieci się tym bawić i rzucać, to będzie to dodatkowo świecić. I są różne kolorki. Ten basen to też jest bardzo fajna sprawa. Tu macie taki kosz. Dodatkowo w tym zestawie już są piłeczki. Chyba z 20 sztuk, jak się nie mylę, ale zawsze dziecko może sobie usiąść i powrzucać do kosza.
Ten zestaw też jest bardzo fajny. 35 zł. Zobaczcie, to są takie gumowe, coś w stylu właśnie Super Thingsów, Super Thingsów. Możecie kupić swojemu maluchowi. I nawet widzę Scooby-Doo jest. Za 4 dyszki takie klocki Lego. Fajne. Dużo zestawów Hot Wingsów i tutaj macie takie, zobaczcie, takie oponki. Nie? Oponek to jest chyba, no. I taki widzę chyba garaż z tego się robi. Fajne to. I kosztuje, czekajcie ile? 65 zł. No. Ciekawy zestaw dla chłopca. No i dla dziewczynek są barbiśki różnego rodzaju. Tutaj zobaczcie, możecie kupić taki zestaw, gdzie jest piesek, zajączek. Jest tego naprawdę od wyboru do koloru. I tu ten zestaw na przykład jest za 3 dyszki. No i nawet widzę Psi Patrol, chociaż to będzie na pewno drogie, bo to wiecie, sama marka, no 80 zł. Wiedziałam. Ale ten zestaw mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jakie fajne są dodatki. Naprawdę te zestawy są coraz ładniejsze, muszę Wam przyznać. Chyba z jednej strony dobrze, że nie mam dziewczynki, bo ja bym chyba poszła z torbami. I ile tych rzeczy jest naprawdę. 70 zł ten zestaw. No i tu są te klocki Lego. Wiecie co, ja Wam tyle nagrałam tych zestawów i nie umiem znaleźć tych filmików. Tak więc przy następnym przeglądzie Wam pokażę, bo te zestawy pokazały się w większych zestawach, mniejszych. Czyli na przykład za 15, 30, tu mamy ten zestaw za 5 dyszek, ale ja jeszcze takie mam nagrane za 60 zł, ale za 15 były ładne. Muszę to dzisiaj poszukać i Wam jutro wrzucić w przeglądzie.
No i takie gadżety znalazłam przy kasach. Patrzcie, jakie fajne. To jest taka mała, mała niby, to wygląda jak plecaczek, ale tam w środku jest notes, długopis, naklejki i gumka, słuchajcie. Ja nie wiedziałam, że tam w środku coś jest, ale ten mi się podobał, a byłam dzisiaj w Pepco na przeglądzie i znalazłam taki ciemny, różowy i mówię, nie no, zadyszkę biorę sobie, wiecie, na klucze, kartę wrzucę i na wakacjach jak znalazł, nie będę latać z torbą. No i zaglądam w domu, a tam jeszcze są jakieś takie gadżety, więc no, macie taki fajny zestaw zadyszkę dla kogoś, kto potrzebuje. Co tu jeszcze jest ciekawego? Hulajnoga. O, hulajnoga za stówkę. I tutaj mamy namiot na przykład z myszkami Miki za 70 zł. Bramka dla chłopców, patrzcie jaka fajna, rozkładana za 3 dyszki. O, to nie jest dużo. No i tu mamy dalej barbiśki. Ta jest przeceniona, widzę, na 40 zł, ale ta w tym aucie, no coś pięknego. Zobaczcie, nawet taka mała za dwie dyszki może jechać na takim skuterku wodnym, no coś pięknego. Och, że takich rzeczy nie było, jak myśmy były małe, nie? Są tak piękne. Zobaczcie, lalki z kompletami już sukienek, no coś pięknego. No i co, jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w moich przyszłych filmikach. Życzę Wam miłego dnia i popołudnia. Pa!